Próbowałam objąć mojego męża na jego przyjęciu z okazji awansu, a on odepchnął mnie, krzycząc na oczach wszystkich: Zostaw mnie! Kim ty myślisz, że jesteś, żeby mnie obejmować publicznie? Wstydzę się ciebie! Wzięłam głęboki oddech, chwyciłam torebkę i wyszłam. Tego dnia zdecydowałam, że nigdy więcej nie pozwolę mu mnie upokorzyć.
Nazywam się Daria. Przez lata wierzyłam, że miłość składa się z cierpliwości, zrozumienia i poświęcenia. Dorastałam, słuchając, jak moja matka powtarzała, jakby to było prastare prawo przekazywane z pokolenia na pokolenie, że kobieta musi umieć ustąpić, aby utrzymać dom. I ja ustępowałam. Rezygnowałam ze swoich marzeń, ze swojego czasu, a nawet, nie zdając sobie z tego sprawy, ze swojego własnego głosu, tylko po to, by zadowolić mężczyznę, którego uważałam za miłość mojego życia. Marka. Kiedy poznałam go w Warszawie, był ambitnym młodym człowiekiem, z tym pewnym siebie urokiem, który potrafił sprawić, że każda kobieta wierzyła, iż ma przed sobą kogoś wyjątkowego. I ja uwierzyłam. Pracowałam jako sprzedawczyni w małym sklepiku w centrum miasta. On natomiast został właśnie zatrudniony jako menadżer w szybko rozwijającej się firmie technologicznej. Przystojny, uprzejmy, uśmiechnięty, jakby wyszedł prosto z romantycznego filmu. Po kilku miesiącach już mieszkaliśmy razem.
Na początku Marek był czuły. Odbierał mnie z pracy, przygotowywał kolację, mówił, że jestem jego światłem, ale z czasem te światła zaczęły gasnąć. Jego ton stawał się coraz twardszy. Pojawiały się krytyczne uwagi udające troskę. Ta sukienka za bardzo zwraca uwagę, Daria. Mówisz zbyt głośno. Koledzy mężczyźni? To stawia mnie w złym świetle. I zanim się zorientowałam, przestałam być sobą. Lata mijały, a ja dostosowywałam się do jego oczekiwań, wierząc, że pewnego dnia Marek znów stanie się tym mężczyzną, w którym się zakochałam.
Aż nadszedł dzień przyjęcia. Noc, która zmieniła wszystko. Był to event z okazji jego awansu na stanowisko dyrektora. Marek błyszczał, otoczony współpracownikami, przedsiębiorcami, ważnymi osobami z firmy. Ja, pełna dumy, spędziłam godziny szykując się na tę okazję. Wybrałam elegancką, stonowaną suknię, która bez słów miała mówić: jestem jego żoną. Ale kiedy dotarliśmy na miejsce, Marek ledwie na mnie spojrzał. Uśmiechał się do wszystkich, witał się, pozował do zdjęć, a mnie nie poświęcił ani jednego gestu. Stałam z boku, próbując ukryć ból pod spokojną maską. Kiedy wywołano jego nazwisko, by wszedł na scenę, klaskałam z łzami w oczach. Naprawdę cieszyłam się z jego sukcesu.
A kiedy ceremonia dobiegła końca, poruszona dumą i miłością, w którą wciąż, to absurdalne, wierzyłam, objęłam go.
I wtedy mój świat runął. Marek odepchnął mnie gwałtownie, jakby byłam ciężarem. Z wściekłością w oczach krzyknął dość głośno, by uciszyć cały salon. Zostaw mnie! Kim ty właściwie jesteś, żeby obejmować mnie publicznie? Wstydzę się ciebie! Wstyd. To słowo spadło na mnie jak wyrok. Wszyscy patrzyli. Drżałam. Czułam, jak ziemia usuwa mi się spod nóg. Wzięłam głęboki oddech, chwyciłam torebkę i wyszłam. Na zewnątrz zimny wiatr Warszawy smagał mi twarz, ale nic nie bolało bardziej niż pustka, która otworzyła się we mnie. W drodze powrotnej, prowadząc z drżącymi rękami, złożyłam w myślach cichą obietnicę. Marek nigdy więcej mnie nie upokorzy. W kolejnych dniach zachowywał się tak, jakby nic się nie wydarzyło. Przynosił drogie prezenty, jakby mógł nimi kupić moje milczenie. I ja przyjmowałam. A raczej udawałam, że przyjmuję. Potrzebowałam czasu. Przez tygodnie obserwowałam, słuchałam, planowałam. Szybko zauważyłam późne telefony, ukradkowe uśmiechy w ekran telefonu, wyjazdy służbowe, które nie miały sensu. I niedługo później odkryłam to, co w głębi duszy już przeczuwałam.
Marek mnie zdradzał. A co gorsza, z pracownicą tej samej firmy. Z tą samą kobietą, która na tamtej imprezie patrzyła na mnie ze współczuciem. Nie płakałam. Nie tym razem. Stałam przed lustrem i zrozumiałam. Daria, którą on niszczył, wraca. Chłodniejsza, bardziej wyrachowana. Pierwsze, co zrobiłam, to udawałam, że nic nie wiem. Żyłam jak zawsze. Uważna, uśmiechnięta, posłuszna. On był przekonany, że wciąż ma nade mną pełną kontrolę.
Jednocześnie zaczęłam gromadzić dowody, wiadomości, zdjęcia, rachunki hotelowe, e-maile. W tym samym czasie wróciłam do nauki. Zrobiłam kurs online z zarządzania finansami i dostałam pracę w małej firmie. Pierwszą wypłatą założyłam konto tylko dla siebie. Stopniowo przenosiłam na nie część pieniędzy z naszego wspólnego konta, pieniędzy, które również były moje. Cztery miesiące ciszy. Gry, przygotowań.
Aż nadszedł dzień jego urodzin.
Marek zorganizował w domu przyjęcie, pełne znajomych, współpracowników i oczywiście jej, kochanki, uśmiechniętej, pewnej siebie, jakby była u siebie. Ja zachowałam spokój. Czekałam na właściwy moment. Kiedy Marek uniósł kieliszek, by wznieść toast, poprosiłam o głos. Ja również chciałabym wznieść toast, powiedziałam, patrząc po wszystkich. Ale mój toast jest za prawdę. Wyjęłam z kieszeni pendrive i podłączyłam do telewizora. Po kilku sekundach na ekranie pojawiły się zdjęcia. Marek i jego kochanka razem w podróżach, na kolacjach, w hotelach w Krakowie, Gdańsku i Wrocławiu.
W salonie rozległy się szepty. Marek pobladł. To naruszenie prywatności! Wrzasnął, biegnąc do telewizora. Nie, Marku, odpowiedziałam lodowatym spokojem. To po prostu rzeczywistość. Rzeczywistość mężczyzny, który zniszczył kobietę, którą rzekomo kochał. Ludzie zaczęli wychodzić. On stał nieruchomo, oszołomiony, spocony, czerwony na twarzy. A ja wreszcie zaczęłam oddychać. Kiedy ostatni gość wyszedł z domu, cisza zdawała się pochłaniać każdy kąt mieszkania w Warszawie. Byłam już gotowa. Moja walizka, ukryta w szafie od kilku dni, czekała jedynie na właściwy moment. Chwyciłam ją pewnie i ruszyłam w stronę drzwi. Daria, proszę, nie rób tego! Błagał Marek z drżącym głosem i twarzą wciąż bladą po publicznym upokorzeniu. Próbował podejść bliżej, ale uniosłam dłoń, prosząc go o zachowanie dystansu. Spojrzałam na niego po raz ostatni. Nie, Marku. Zrobiłam już wystarczająco. Mój głos zabrzmiał spokojnie, lecz niósł w sobie lata ran. Teraz tylko zbierasz to, co sam zasiałeś. I wyszłam, bez oglądania się za siebie, bez pozwolenia, by zobaczył ostatnią łzę, która odmówiła spadnięcia.
Dziś, gdy piszę tę część mojej historii, minęły już dwa lata. Dwa lata, które zmieniły wszystko. Mam własną firmę, własny dom, własne kroki, wolne, pewne, moje. Mieszkam teraz w Krakowie, w małym, słonecznym mieszkaniu, które sama wybrałam, bez konieczności pytania kogokolwiek o zdanie. Czasem wracają przebłyski tamtej nocy. Milczący salon, zszokowane twarze, głos Marka wybuchający w mojej pamięci.
Ale teraz to nie boli, bo odkryłam coś, czego on nigdy nie zrozumie.
Kiedy kobieta odradza się z bólu, nic ani nikt nie może jej już złamać. I właśnie to zrobiłam. Odradziłam się. A ty? Czy byłaś kiedyś upokorzona przez kogoś, kto przysięgał, że cię kocha? Czy obiecałaś sobie, że nigdy więcej nie pozwolisz, by ktoś cię pomniejszał, umniejszał, łamał od środka? Jeśli tak, to powiedz mi, co zrobiłabyś na moim miejscu? Bo czasem milczenie zranionej kobiety nie jest porażką. To jedynie początek najbardziej eleganckiej zemsty. Odbudowy samej siebie. Polub, skomentuj i subskrybuj. Mam jeszcze wiele historii takich jak moja i każda z nich zasługuje na to, by ją opowiedzieć.